Wokół opatowskiej kolegiaty wiodła symboliczna droga do Jezusa, któremu mędrcy złożyli dary i wraz z wiernymi zawierzyli Jezusowi ojczyznę. Tradycyjny orszak Trzech Króli poprowadził proboszcz parafii pod wezwaniem świętego Marcina, ksiądz Michał Spociński. Orszaki to tradycja związana ze świętem Trzech Króli. Obchody są wyrazem radości z Bożego Narodzenia i wspólnego kolędowania. W opatowskiej parafii świętego Marcina ze względu na pandemię koronawirusa orszak przemaszerował wokół świątyni. Zgodnie z tradycją marsz rozpoczął się od wspólnego kolędowania, które było kontynuowane podczas przejścia korowodu. Przemarsz zakończył się w świątyni przed stajenką, gdzie królowie złożyli dary i wspólnie z wiernymi zawierzyli Jezusowi ojczyznę. Drugim elementem uroczystości święta Objawienia Pańskiego była msza święta. Uczestnicy nabożeństwa pokazali, jak ważne jest dla każdego człowieka dobre, głębokie przeżywanie świąt. Z Opatowa dla STV Jerzy Strzyż.